Czytanie z Dziejów Apostolskich. Piotr powiedział do ludu: Bóg naszych ojców, Bóg Abrahama, Izaaka i Jakuba, wsławił sługę swego Jezusa, wy jednak wydaliście go i zaparliście się go przed Piłatem, gdy postanowił go uwolnić. Zaparliście się świętego i sprawiedliwego, a wyproliście łaskę dla zabójcy. Zabiliście dawcę życia, ale Bóg wskrzesił go z martwych, czego my jesteśmy świadkami. Lecz teraz wiem, bracia, że działaliście w nieświadomości, tak samo jak przełożeni wasi. A Bóg w ten sposób spełnił to, co zapowiedział przez usta wszystkich proroków, że Jego Mesjasz będzie cierpiał. Pokutujcie więc i nawróćcie się, aby grzechy wasze zostały zgładzone. Oto Słowo Boże.
Wznieś ponad nami światłość Twoją, Panie. Wznieś ponad nami światłość Twoją, Panie. Kiedy Cię wzywam, odpowiedz mi, Boże, który wymierzasz mi sprawiedliwość. Tyś mnie wydźwignął z utrapienia. Zmiłuj się nade mną i wysłuchaj moją modlitwę. Wznieś ponad nami światłość Twoją, Panie. Wiedzcie, że godnym podziwu czyni Pan swego wiernego. Pan mnie wysłuchał, gdy będę go wzywał. Spokojnie zasypiam, kiedy się położę, bo tylko Ty jeden, Panie, pozwalasz mi żyć bezpiecznie. Wznieś ponad nami światłość Twoją, Panie.
Czytanie z pierwszego listu świętego Jana Apostoła. Dzieci moje, piszę wam to dlatego, żebyście nie grzeszyli. Jeśli by nawet ktoś zgrzeszył, mamy rzecznika wobec Ojca, Jezusa Chrystusa Sprawiedliwego. On bowiem jest ofiarą przebłagalną za nasze grzechy i nie tylko za nasze, lecz również za grzechy całego świata. Po tym zaś poznajemy, że Go znamy, jeżeli zachowujemy Jego przykazania. Kto mówi, znam Go, a nie zachowuje Jego przykazań, ten jest kłamcą i nie ma w nim prawdy. Kto zaś zachowuje Jego naukę, w tym naprawdę miłość Boża jest doskonała. Oto Słowo Boże.
Alleluja, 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 alleluja. Panie Jezu, daj nam zrozumieć Pisma. Niech pała nasze serce, gdy do nas mówisz. Alleluja, alleluja, alleluja.
Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Łukasza.
Chwała Tobie, Panie.
Uczniowie opowiadali, co ich spotkało w drodze i jak poznali Jezusa przy łamaniu chleba. A gdy rozmawiali o tym, on sam stanął pośród nich i rzekł do nich: pokój wam. Zatrwożonym i wylękłym zdawało się, że widzą ducha. Lecz on rzekł do nich: czemu jesteście zmieszani i dlaczego wątpliwości budzą się w waszych sercach? Popatrzcie na moje ręce i nogi, to ja jestem. Dotknijcie się mnie i przekonajcie, duch nie ma ciała ani kości, jak widzicie, że ja mam. Przy tych słowach pokazał im swoje ręce i nogi. Lecz gdy oni z radości jeszcze nie wierzyli, pełni byli zdumienia, rzekł do nich: macie tu coś do jedzenia?
Oni podali mu kawałek pieczonej ryby, wziął i jadł wobec nich. Potem rzekł do nich: to właśnie znaczyły słowa, które mówiłem do was, gdy byłem jeszcze z wami. Musi się wypełnić wszystko, co napisane jest o mnie w prawie Mojżesza, u proroków i w psalmach. Wtedy oświecił ich umysł, aby rozumieli Pisma. I rzekł do nich: tak jest napisane, Mesjasz będzie cierpiał i trzeciego dnia zmartwychwstanie. Imię Jego głoszone będzie nawrócenie i odpuszczenie grzechów wszystkim narodom, począwszy od Jerozolimy. Wy jesteście świadkami tego. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Panie Jezu, słyszeliśmy o tym, jak oświeciłeś swoich uczniów, tak. Oświecił ich umysł, aby rozumieli Pisma. A my wiemy, że zanim jeszcze oświeciłeś swoich uczniów, apostołów, to przed nimi był jeszcze ktoś, kto zrozumiał. Zrozumiał to, co było zapowiadane przez proroków i tą osobą była Twoja matka. Tak, to ona za sprawą Ducha Świętego poczęła Ciebie i zrozumiała, że Syn, który go ma urodzić, jest Synem Bożym. Apostołowie potrzebowali więcej czasu i my też, ale tą, która może nas prowadzić te tajemnice, żeby lepiej rozumieć, rozumieć Ciebie i samych siebie, to prosimy Twoją Matkę, która jest tutaj obecna już jak w każdą sobotę wieczorem. Mario, prosimy Cię, wprowadź nas w liturgię niedzieli, trzeciej niedzieli wielkanocnej. Mario, jak rozumieć? Jak to wszystko zrozumieć? W pierwszym czytaniu słyszeliśmy o tym, jak to Piotr przemawiał do ludu i wiedział, że mówi do swoich rodaków, którzy znali proroków wielkich, wielkich.
Boga Abrahama przytaczali. Tak, tak często się ten naród chwalił tym, że ma za ojca Abrahama, a dalej Izaaka, Jakuba, tak. I Piotr tłumaczy, że tym, którego zapowiadali prorocy, to byłeś Ty, Panie Jezu. A my wiemy, że właśnie tegoż, którego zapowiadali, czyli Ciebie, zabili. Tak, dawcę życia zabiliście. I tutaj podziwiamy odwagę Piotra. To nie takie proste powiedzieć zabójcy, ty zabiłeś, bo on się może mścić. Piotr był odważny. Dlaczego? Bo był umocniony Duchem Świętym. Tak, Panie Jezu, i my potrzebujemy dzisiaj odwagi. Odwagi potrzebujemy, żeby głosić Ciebie i pełną prawdę o tym, co się w świecie dzieje, o tym trzeba powiedzieć. Zabiliście dawcę życia. Tak, ktoś powie, jak to? No, no właśnie. Zabiliśmy Boga młodzieży, w dzieciach. Tak. Tak jak gdyby Boga nie było. Władcy tego świata weszli w rolę Boga i nie chcą słuchać Boga, bo mają władzę. Zabiliście. Zabiliście. A śpiewaliśmy na początku Otrzyj cię już łzy płaczącej. Wspomnieliśmy we wstępie do tej Eucharystii, że te łzy niestety to często są skutkiem naszych grzechów, grzechów ludzkości. I trzeba zawsze prawdę powtarzać. To, czego dzisiaj się boimy, wszystkie nieszczęścia, śmierć, choroby, to jest skutek grzechu ludzkiego. Tak zawsze było. Od początku istnienia pierwszej pary. I trzeba mieć tego świadomość. Jeśli cierpimy, to cierpimy za grzechy. Oczywiście od razu powiem, jaki że ten Bóg jest okrutny, ale też trzeba wiedzieć, że jeśli przyjmiemy cierpienie tak jak Ty, Panie Jezu, to wtedy jest zmartwychwstanie. I taki jest sens tego cierpienia. Tak, tak, Bóg Ojciec i Ty, Panie Jezu, z Duchem Świętym, nie stworzyliście człowieka po to, żeby człowiek cierpiał, ale żeby Do nieba się dostał. Czyli żeby umarł i zmartwychwstał. Ale oczywiście nie wystarczy tylko umrzeć tak sobie, ale trzeba umierać przez całe życie dla grzechu. I to jest to umieranie, które nas uświęca. To jest to umieranie, które nas uświęca. Co oczywiście nie znaczy, że nie mamy starać się o nasze zdrowie, że mamy szukać tylko cierpienia. Nie. Ale żebyśmy najpierw prosili o przebaczenie, bo jeśli mówimy, że nieszczęścia, różne choroby są skutkiem grzechu ludzkiego, to nie wystarczy tylko prosić o zdrowie, trzeba się modlić, ale przed tym ma być skrucha, ma być solidny rachunek sumienia, żal za grzechy, postanowienie poprawy i zadośćuczynienie, to wszystko. Tak czasami nam się wydaje, ach, wyspowiadam się i od nowa, wyspowiadam się i od nowa, przecież Bóg jest miłosierny, zawsze mi przebaczy. A, a zapominamy o czyśćcu. Pamiętajmy o tym, że nawet grzech jest rozgrzeszony, to jest czyściec, który jest karą za te grzechy. O tym tak chętnie zapominamy, o sensie czyśćca. Oczywiście ten czyściec bywa też na ziemi. Tak, te choroby nieszczęścia to jest, to jest czyściec. I tak to, Panie Jezu, chcemy przyjmować. Chcemy starać się bardzo o zdrowie, ale przedtem, Panie Jezu, przepraszamy Cię za nasze grzechy i chcemy żyć tak, jak Ty chcesz, czyli naśladować Ciebie. A Ciebie naśladować, to znaczy patrzeć na krzyż i na te tablice dekalogu, które są w naszych mieszkaniach już, bo sporo ludzi wiem, że ma te tablice na ścianach. Trzeba patrzeć, krzyż, dekalog. Zachowywanie dekalogu to jest nasz krzyż i zachowanie wszystkich przykazań. Nie jest dużo, tylko dziesięć, czy aż dziesięć. Panie Jezu, i żebyśmy o tym pamiętali, o tym pamiętali i wypełniali przykazania Boże, tak jak Ty chcesz, byśmy żyli i umarli i dostać się do nieba, w które wierzymy. Rozpoczynamy tydzień Biblii, żebyśmy, Panie Jezu, Biblii coraz bardziej poznawali Boga, Ciebie, po to, żeby żyć tak, jak Ty chcesz. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Módlmy się za moją zmarłą mamę w kolejną rocznicę jej urodzin, o skrócenie jej mąk czyśćcowych. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie. Módlmy się za wszystkich, którzy upadają na duchu i ażeby w swoich cierpieniach psychicznych i fizycznych zaufali Bogu bezwarunkowo. Ciebie prosimy.
Módlmy się za skłócone rodziny. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Módlmy się za biskupów, kapłanów, misjonarzy, ale aby byli posłuszni prowadzeniu Ducha Świętego i prowadzili Kościół zgodnie z Duchem Ewangelii, z nauką Chrystusa. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Módlmy się w intencji Ojca Świętego o nawrócenie grzeszników i o dobre święte powołanie kapłańskie, zakonne i misyjne. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Oddalenie złagodzenia gniewu Bożego nad grzesznym światem i rozszerzenie królowania dwóch serc miłości Jezusa i Maryi w Polsce i na całym świecie. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Dziękujemy Ci, Panie Jezu, za wszystkie łaski i miłosierdzie, którym obdarzasz naszą rodzinę. Prosimy Cię, miej nas nieustannie w swojej opiece. Umacnij naszą wiarę i chroń od złego. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie. O pokój na świecie, żeby już nie było żadnych wojen i nawrócenie wszystkich grzeszników i niewierzących na jedyną wiarę katolicką. Ciebie prosimy.
Boże Ojcze Wszechmogący, przyjmij od nas te prośby, które Tobie przedkładamy Duchu Świętym, za wstawiennictwem Matki Najświętszej przez Chrystusa Pana naszego.